Cześć, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek z serii Postępowy Rolnik i dzisiaj będziemy siać trawę. Pożyczyłem od znajomego taki siewnik do trawy i ogólnie do poplonów. No, dobra, pokażę wam go od razu tutaj. Czekajcie, widzę, wyłączę oto rzeczy. I patrzcie, tutaj na początku jest taki równacz, taki jakby. Potem są takie rozgarniacze. Tutaj się wysiewa wszystko i potem tym wałem to się dogniata wszystko. Dobra, startujemy z robotą. Zobaczymy, jak nasz Ursusik z tym da sobie radę. Nie no, widzę, ładnie idzie jak na razie. Nic jeszcze się nie zepsuło. I widzę, w poprzednim odcinku mieliśmy akcję z sianokosy. Łąka już jest pozbierana cała. I jak będziemy tam bliżej gospodarstwa, to wam, widzę, pokażę, jak ułożyłem te belki, które prasowaliśmy z tej łąki. W sumie, widzowie, to o to pole bym, widzowie, może kupywał, bo to jest blisko mojego gospodarstwa. I no, można było je w sumie kupić. I widzowie, duża część z was pisze mi, że mam lagi. I bardzo was za to, widzę, przepraszam, no ale nie mam po prostu na to wpływu niestety. Widzowie, rozwaliła mi się sterta słomy trochę. Niestety. Ale widzowie, mam w planach kupno nowego komputera. Żebyście już mi nie pisali, że mi laguje. Albo po prostu to jest wina farminga. Ale podejrzewam, że to bardziej wina laptopa mojego. Dobra, widzę, pokażę wam od razu to siano, jakie ułożyłem. Od tego widzę jeszcze o tak ułożone, wszystko ładnie. <clears throat> Układałem z turem, więc no, ale ładnie mi to wyszło akurat. Super siłą trochę też potem poprawiałem, ale no, ale się udało. No i tutaj widzę, są nasze krówki kochane. Mleczarz będzie niedługo pewnie przyjeżdżał też po mleko odebrać. I widzę, też będzie trzeba kupić beczkę do gnojówki większą. Bo ta już jest mała i no małą szerokość ma i w ogóle pojemność ma też małą. Więc też z tego powodu muszę nową beczkę kupić. Znaczy bardziej przez pojemność, no bo szerokość to mi nie przeszkadza, tylko pojemność, bo ciągle trzeba napełniać ją. Więc przez to bym ją chciał zmieniać. Ale widzowie, no już złożyłem papiery odnośnie tej dotacji na młodego rolnika i dostanę 150 tysięcy złotych. Więc w przyszłym odcinku już może zobaczycie nowy ciągnik. Znaczy ogólnie już te maszyny z dotacji. Widzę, bo już mam to uzgodnione z właścicielem, z tymi firmami, od których będę kupywał te maszyny. Tylko jeszcze zapłacić będę musiał i no mamy już nowe maszynki. Widzę, w realu się dostaje chyba 200 tysięcy na młodego rolnika, ale to jest farming, widzowie. W farmingu za 200 tysięcy złotych to mógłbym pół maszyn z modów wykupić. Więc no widzowie. Pół tych tańszych oczywiście, bo no. Jakby widzowie jeszcze zostanie, ale pewnie nie zostanie kasy, ale jakby trochę zostało, to bym ją sobie na kasę, na pole jakieś ogarnął. Czekajcie widzowie, bo mi się żółw na skorupę wywalił. Dobra, sam się jednak uratował. Widzę w ogóle ten mój żółw to on się robi coraz większy. No potem nie wiem, co z nim zrobię, jak już będzie taki duży.
Niestety. Nie wiem, może go... Szkoda mi jest go oddać, no bo... No, przywiązałem się już do niego, no ale... Nie wiem. Nie wiem, na razie jeszcze jest mały. Najwyżej będę go w wannie trzymał. <laughs> Jakiejś dużej. Będzie już jakiś ogromny. A i widzowie, ogólnie tutaj od czasu, gdy była kukurydza, to już nic nie było siane. Tylko orkę zrobiłem i no i już koniec. A nie, jeszcze gnojówkę wylałem z tamtej obory. No bo no trzeba było stare szambo akurat zasypać. No bo no obora nowa w całkiem innym miejscu, no i tutaj widzę, pocześniak od razu zrobię, bo coś się tutaj nie... żeby wszystko zasiane było, no bo no jednak wolę, widzowie, żeby było wszystko ładnie porobione, niż żeby były omijaki na łące. I widzowie, no może jeszcze się uda sianokosy z tej łąki zrobić. Mam taką nadzieję oczywiście. Fajnie by było. Ale widzę fajnie, bo z tej obory już dużo szamba jest. No, gnojówki. Szambo to w sumie z domu chyba jest. Ale widzowie, no nasz ciągnik ładnie z tym sobie lata. A i w przyszłym odcinku widzowie już pewnie żniwa będziemy zaczynać. Więc zapraszam na następny odcinek. I no. A jeszcze widzę, będzie trzeba kredyt spłacić, bo na oborę musiałem brać trochę. Tylko zanim ja to spłacę, to jeszcze trochę czasu musi minąć. Bo na razie pieniędzy nie ma. A z dotacji nie można kredytu spłacać. To nierealne by też było, więc no. Nie widzę, czy wam mogę już mówić, jakiej marki traktor będę kupywał z dotacji, ale no jest to marka zielona, <laughs> tyle powiem. Tyle powiem, jaki to traktor. Jest to marka o, tyle. Jest to traktor w kolorach zielonych.
A reszty barw już nie podam, bo no będziecie od razu już wiedzieć, a no to ma być też trochę niespodzianka dla was. Ale w sumie jakie marki są zielone, oprócz tej, co ja chcę kupić? Nie powiem tego na głos, bo będziecie już wiedzieć. Ale no jest trochę marek, dużo jest ogólnie marek zielonych, więc no nie będziecie się tego od razu spodziewać. Ale o Boże, ja nie wiem, czy widzę, nie mówiłem przypadkiem o tym ciągniku już w pozostałych odcinkach. W ostatnich odcinkach chyba mówiłem, jaki to będzie traktor. Ale dobra, może to jest tylko, nie wiem, widzowie, już czy mówiłem, czy nie mówiłem, ale zobaczycie. Tyle wam powiem. A widzę, nawet nie wiem, czy trzeba podnosić ten siewnik, szczerze mówiąc. No nie będę go w sumie podnosił. Będzie więcej i ładnie będzie zasiana. Mój znajomy, ten co od niego ten siewnik widzę pożyczyłem, on ogólnie się zajmuje usługami, no ale no bo wolę sobie już sam zasiać, niż płacić mu za usługi. Znaczy pewnie ode mnie by dużo nie wziął, ale no wolę sobie sam już to ogarnąć. A też mówił, że teraz żadnych zgłoszeń nie ma na usługi, więc nie muszę dzisiaj oddawać, ale oddam już mu to dzisiaj. Bo mi potrzebny w sumie nie jest już. Jak tutaj zasieję. No i widzę, będę już powoli kończył ten odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie moich filmów, za komentarze, za <clears throat> łapki w górę, za wyświetlenia, za subskrypcje. Ale no najbardziej wam dziękuję, widzowie, za te subskrypcje, które no cały czas nam przybywają, na szczęście. Dobrze, że nie ubywają. I zbliżamy się coraz bardziej do tego, czego się najbardziej obawiam, czyli pokazania mojej twarzy. Ale nie no, jeszcze brakuje ponad 800 subskrypcji, bo widzowie na 1000 subskrypcji pokazuje twarz. Będzie to pewnie może live jakiś? Nie, live, nie wiem. Nie wiem, widzowie, może jakaś premiera, może coś.
Nie wiem, widzę, pokażę wam moją twarz na pewno. Trochę się tego boję, że będziecie mnie hejtować, ale no, najwyżej zakończę kanał. <laughs> Dobra, widzę, dziękuję wszystkim za oglądanie, za subskrypcję, za wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka. Pozdro dla wszystkich.